Dawaj, Wiesiu.
Się nie śmiejcie.
Pozdrawiam wszystkich Polaków.
Dziękuję.
I zajebiście. Nie zajebiście. O kurwa, to moja szufladka.
To z mojego kubeczka.
Ej. Topił... Hej, ucieka. Topił z mojego kubeczka. Zgubiłem buta. O kurwa, kurwa, but. Zajebiście. Gdzie są najlepsze zapiekanki?
O kurwa, ale mi się coś... Aniu, proszę cię. Weź, proszę cię. Proszę cię.
Dajesz...
Nie. Ciekawe jak u dziewczyn słychać. Nie, dziewczyna.
Andrzejowi daj, sobie.
Dziewczyny, to tobie.
Andrzejowi daj.
Powiedz. Ej, bądź dziewczyną.
Ale ja nic nie umiem mówić.
Powiesz, pozdrawiasz kaczorów.
Bądź dziewczyną, bo to...
Pozdrawiam kaczorów, Andrzeju, to ja chcę ciebie posłuchać.
Szybko!
No proszę cię. Ej, wy dziewczyny jesteście, nie wiem jak jest, z innej beczki?
Daj to. One są z Wenus.
No ale nie, no ja tego nie kumam, naprawdę. Ja do nic pasji nie mam, ale kurde, to jest zabawa, to wam gardła przeczyści.
Andrzeju, powiedz coś.
Nie, bo wy chcecie, wy macie mówić.
Andrzej jest zajebisty.
Kurwa.
No.
Dziewczyny są głupie.
Koniec, kurwa. Ej, to jest...
Ale masz balonika.